Przez ponad 100 lat część trzeciej tajemnicy fatimskiej pozostawała owiana tajemnicą. Po co? Co było tak szokującego w tej historii, że Watykan musiał zachować ją w tajemnicy? Papież Franciszek postanowił dziś, że ludzkość musi poznać całą prawdę. To, co ujawnił, jest tak potężne, że na zawsze zmieni sposób, w jaki myślimy o przyszłości. W 1917 roku w Fatimie w Portugalii troje młodych pastuszków, Łucja dos Santos oraz jej kuzyni Franciszek i Hiacynta Marto, doniosło o objawieniach Matki Boskiej. W tych wizjach Matka Boża wyznała im trzy tajemnice. Pierwsze dwa zostały ujawnione w 1941 roku i mówiły o wizji piekła i zapowiedzi wybuchu II wojny światowej, jeśli ludzkość się nie nawróci. Ale trzecia tajemnica była zazdrośnie strzeżona przez dziesięciolecia. Kiedy Łucja została zakonnicą, napisała treść przesłania na kartce papieru, którą dostarczono do Watykanu z prośbą, aby nie upubliczniać jej do 1960 roku. Jednak w tym samym roku papież Jan XXIII postanowił nie upubliczniać jej, twierdząc, że świat nie jest jeszcze gotowy na to objawienie. Skąd taka ostrożność? Cóż takiego mogłoby się w nim znaleźć, co byłoby na tyle szokujące, by wywołać strach o trwałość wiary i samego Kościoła? W roku 2000 papież Jan Paweł II podjął decyzję o ujawnieniu części trzeciej tajemnicy fatimskiej. Tekst opublikowany przez Watykan mówi o apokaliptycznej wizji. Biskup ubrany na biało idzie przez zrujnowane miasto, modląc się za ciała porozrzucane wszędzie, aż zostaje zabity wraz z innymi księżmi i wiernymi. Wielu interpretowało tę wizję jako przeczucie zamachu na Jana Pawła II w 1981 roku, inni jednak, w tym teologowie i badacze Fatimy, byli przekonani, że wciąż jest coś do powiedzenia. Wizja ta wydawała się w istocie bardzo symboliczna i nie dawała konkretnych odpowiedzi na temat tego, co Matka Boska chciała przekazać światu. Sama Lucja przed śmiercią kilkakrotnie wspominała, że przesłanie nie zostało ujawnione w całości. Dziś, po ponad dwóch dekadach wątpliwości i pytań bez odpowiedzi, papież Franciszek zdecydował się w końcu ujawnić, czego brakowało. Ostatnia część trzeciej tajemnicy fatimskiej mówi o wielkim kryzysie w Kościele. Mówi się, że Matka Boska objawiła pasterzom, że wiernych ogarnie okres duchowego zamętu, w wyniku którego wielu z nich straci wiarę. Odstępstwo, odejście od prawdziwej doktryny, zaczyna się od góry. Niektórzy przywódcy Kościoła odwracają się od prawdy, wprowadzają wiernych w błąd i szerzą fałszywe nauki. Kryzys ten doprowadziłby do podziałów, skandali i stopniowej utraty wiary wśród chrześcijan.
Ale to nie wszystko. W orędziu mowa jest także o katastrofalnych wydarzeniach, które spadną na ludzkość, jeśli nie powróci ona do Boga. Wojny, zniszczenia, klęski żywiołowe i głód dotykają świat jako bezpośrednie konsekwencje ludzkiej odmowy przestrzegania przykazań Bożych. Szczególnie niepokojący jest fragment opisujący wielkie światło na niebie, po którym nastąpił straszliwy kataklizm. Niektórzy interpretują to jako znak boski, inni wierzą, że to wydarzenie było spowodowane przez samego człowieka. Papież Franciszek, ujawniając tę część tajemnicy, podkreślił, że Matka Boska przekazała orędzie nie po to, by siać strach, lecz by ostrzec ludzkość i dać jej ostatnią szansę na nawrócenie. Pomimo przerażających wizji i ostrzeżeń zawartych w trzeciej tajemnicy fatimskiej, Maryja Dziewica pozostawiła ludzkości przesłanie nadziei. Jego intencją nie było wyłącznie przewidywanie katastroficznych zdarzeń, lecz zaproponowanie sposobu ich zapobiegania. Powiedziała wyraźnie, że jeśli ludzkość szczerze się nawróci i powróci do modlitwy, najgorszego można będzie uniknąć. Oznacza to, że los nie został jeszcze przesądzony, a przyszłość zależy od naszych decyzji. Bóg w swoim nieskończonym miłosierdziu nie pragnie zniszczenia ludzkości, lecz jej odkupienia. Jednakże odkupienie to wymaga zaangażowania, poświęcenia i prawdziwego powrotu do wiary. Papież Franciszek w swoim objawieniu trzeciej tajemnicy podkreślił trzy podstawowe aspekty, które każdy wierzący powinien wypełnić, aby odpowiedzieć na wezwanie Maryi: codzienną modlitwę, pokutę i poświęcenie się niepokalanemu sercu Maryi. Modlitwa jest pierwszą i najpotężniejszą bronią przeciwko złu. Maryja prosiła o codzienne odmawianie różańca, modlitwy, która ma moc przemieniać ludzkie serca i chronić świat przed nieszczęściami. Różaniec jest głęboką medytacją nad życiem Chrystusa i aktem miłości do Jego Matki. Jest nie tylko prośbą o pomoc, ale dialogiem z niebem, mostem między ziemią a wiecznością. Drugi punkt dotyczy pokuty i poświęcenia. Najświętsza Maryja Panna wzywa wiernych do ofiarowywania małych codziennych cierpień jako zadośćuczynienia za grzechy świata. Nie chodzi o szukanie cierpienia, ale o przyjęcie trudności życiowych z wiarą i przekształcenie ich w akty miłości. Ofiara jest sposobem oczyszczenia duszy i zbliżenia się do Boga. We współczesnych czasach, w których priorytetem stała się wygoda i dobre samopoczucie, koncepcja poświęcenia zdaje się być zapomniana. Ale właśnie przez pokutę możemy zaradzić złu świata i przyczynić się do zbawienia dusz.
Na koniec papież przypomniał o znaczeniu poświęcenia ludzkości niepokalanemu sercu Maryi. Ten akt poświęcenia nie jest prostym obrzędem, ale konkretnym zobowiązaniem do życia zgodnie z wolą Boga. Poświęcenie się Maryi oznacza pozwolenie, by ona nas prowadziła, idąc za jej przykładem posłuszeństwa i miłości oraz pozwalając, by prowadziła nas ku jej Synowi. Matka Boża obiecała, że ci, którzy poświęcą się jej sercu, znajdą ochronę i pokój nawet w najtrudniejszych chwilach. Aby pomóc wiernym odpowiedzieć na to wezwanie, papież Franciszek udostępnił specjalną modlitwę, którą należy odmawiać każdego dnia. Panie Jezu, za wstawiennictwem Twojej Najświętszej Matki otwórz nasze serca na światło prawdy. Pomóż nam powrócić do Ciebie ze szczerością i miłością. Chroń nasz świat przed ciemnością, daj pokój naszym sercom i spraw, abyśmy żyli zgodnie z Twoją wolą. Amen. Modlitwa ta jest pomostem między naszym ziemskim życiem i boską nadzieją. Jest to broń przeciwko siłom, które chcą odciągnąć nas od wiary i wezwanie do miłosierdzia Bożego. Jeśli odmawia się ją z wiarą, może zdziałać prawdziwe cuda. Ale nie wystarczy wypowiadać słów, musimy nimi żyć, pozwalając im przemienić nasze serca i czyny. Dziewica dała nam klucz do uniknięcia kary i zbudowania spokojnej przyszłości, ale to od nas zależy, czy go wykorzystamy. Papież Franciszek wyjaśnił, że trzecia tajemnica fatimska nie jest historią z przeszłości, ale proroctwem na nasze czasy. Słów Matki Bożej nie należy traktować lekko, zawierają one ostrzeżenie, pilne ostrzeżenie, które bezpośrednio dotyczy dzisiejszego świata. Wydarzenia opisane w wizjach nie są jedynie symbolami, lecz możliwymi rzeczywistościami, które mogą się spełnić, jeśli ludzkość się nie nawróci. Maryja przemawiała nie po to, by obudzić strach, lecz by obudzić sumienia. Chciał nam dać ostatnią szansę wyboru między dobrem a złem, między Bogiem a światem. Świat stoi na rozdrożu. Z jednej strony droga wiary, miłości i nawrócenia. Z drugiej strony obojętność, nienawiść i egoizm. Każdego dnia miliony ludzi nieświadomie wybierają drugą ścieżkę, ignorując nauki Chrystusa i żyjąc tak, jakby Bóg nie istniał. Współczesne społeczeństwo, w którym dominują materializm i relatywizm, oddaliło człowieka od prawdy. Grzech nie jest już postrzegany jako taki, moralność stała się subiektywna, a duchowość często zostaje sprowadzona do niejasnego poczucia wewnętrznego dobrego samopoczucia.
Ale Maryja ostrzega nas, ta droga prowadzi do zguby. Kryzys duchowy ludzkości jest pierwszym znakiem zbliżającej się katastrofy. Ale nie wszystko stracone. Przyszłość nie została jeszcze ustalona i każdy z nas ma moc zmienić bieg historii. Nie potrzeba wielkich gestów, lecz małych aktów wiary i miłości. Każda szczera modlitwa, każda ofiara złożona z pokorą, każdy akt miłosierdzia jest krokiem ku zbawieniu. Papież Franciszek podkreślił pilną potrzebę podjęcia działań już teraz. Nie możemy odkładać naszego nawrócenia, sądząc, że zawsze będzie na nie czas. Znaki są już przed naszymi oczami: wojny, kataklizmy, prześladowania, podziały. Świat już cierpi z powodu konsekwencji odwrócenia się od Boga. Ale Maryja Dziewica obiecała nam, że jeśli do niej powrócimy, pokój powróci. Dziś bardziej niż kiedykolwiek ważne jest, aby wszyscy wierzący zjednoczyli się w modlitwie i wierze. Każdy mały gest miłości może mieć znaczenie. Bez względu na to, jak ciemny wydaje się świat, światło prawdy nigdy nie zgaśnie. Zło może wygrać niektóre bitwy, ale ostateczna wojna należy do Boga. Musimy tylko wybrać, po której stronie staniemy. Papież zaprosił każdego chrześcijanina do odważnej odpowiedzi na to wezwanie. Nie powinniśmy bać się sądu świata, ale raczej dbać o wierność Chrystusowi. Matka Boża wzywa nas, abyśmy dawali świadectwo prawdzie naszym życiem i byli latarniami nadziei w czasach zamętu. Jeśli czujesz w sercu, że ta wiadomość jest ważna, nie milcz. Napisz w komentarzu Amen, aby pokazać swoje zaangażowanie w modlitwę i nawrócenie. Podziel się tymi słowami ze swoimi przyjaciółmi i rodziną, aby oni również mogli odpowiedzieć na wezwanie Matki Bożej. Dołącz do naszej wspólnoty wiary, subskrybując nasz kanał na YouTube. Każdy podpis pomaga rozprzestrzenić to przesłanie i przynieść światło prawdy jak największej liczbie osób. Czas jest bliski. Wybór należy do nas. Dziewica dała nam rozwiązanie, a od nas zależy, czy wcielimy je w życie. Jeśli ta wiadomość Cię poruszyła, zrób pierwszy, konkretny krok, powiedz amen, aby zademonstrować swoje zaangażowanie w modlitwę i nawrócenie. Podziel się tym postem ze znajomymi i rodziną. Pomóżcie nam rozpowszechnić prawdę, która przez tak długi czas była ukrywana. Subskrybuj nasz kanał na YouTube, aby dowiedzieć się więcej na te tematy i być na bieżąco z najnowszymi objawieniami wiary. Każdy podpis pomaga przekazać to przesłanie nadziei większej liczbie osób. Dziewica nas ostrzegała. Papież w końcu wszystko wyjawił. Teraz nasza kolej na reakcję. Niech Cię Bóg błogosławi. Amen.